Z Ewangelii według świętego Łukasza. Uczniowie opowiadali, co ich spotkało w drodze, jak poznali Jezusa przy łamaniu chleba. A gdy rozmawiali o tym, On sam stanął pośród nich i rzekł do nich: Pokój wam. Zatrwożonym i wylękłym zdawało się, że widzą ducha. Lecz On rzekł do nich: Czemu jesteście zmieszani i dlaczego wątpliwości budzą się w waszych sercach? Popatrzcie na moje ręce i nogi. To ja jestem. Dotknijcie mnie i przekonajcie się. Duch nie ma ciała ani kości, jak widzicie, że ja mam. Przy tych słowach pokazał im swoje ręce i nogi. Lecz gdy oni z radości jeszcze nie wierzyli i pełni byli zdumienia, rzekł do nich: Macie tu co do jedzenia? Oni podali mu kawałek pieczonej ryby. Wziął i spożył przy nich. Potem rzekł do nich: To właśnie znaczyły słowa, które mówiłem do was, gdy byłem jeszcze z wami. Musi się wypełnić wszystko, co napisane jest o mnie w prawie Mojżesza, u proroków i w psalmach. Wtedy oświecił ich umysły, aby rozumieli pisma. I rzekł do nich: Tak jest napisane. Mesjasz będzie cierpiał i trzeciego dnia zmartwychwstanie. W imię Jego głoszone będzie nawrócenie i odpuszczenie grzechów wszystkim narodom, począwszy od Jeruzalem. Wy jesteście świadkami tego. Pan zmartwychwstał. Cieszę się, że możemy się spotykać kolejną niedzielę wielkanocną, aby dzielić się słowem. Pewnie zdarzyło ci się, że ktoś przyszedł do ciebie i dzielił się wspaniałymi wakacjami, doświadczeniem nowego miejsca. Może pokazywał ci zdjęcia z tamtego czasu pobytu w jakimś może urokliwym, nieznanym albo mało znanym miejscu. I zachwycało cię to. Chciałbyś tam być. Myślę, że to doświadczenie takie nasze, bliskie, które pewnie spotkało każdego z nas, było też doświadczeniem apostołów dzisiejszej Ewangelii.
Uczniowie idą do Emaus, spotykają Jezusa, przychodzą do apostołów i opowiadają im o tym, co się wydarzyło, jak spotkali Jezusa, jak Go rozpoznali. I gdy rozmawiają, dzielą się tym doświadczeniem, przychodzi Jezus. I pierwsze słowa, które wypowiada: pokój wam. Jezus mówi te słowa, ponieważ autor Ewangelii Łukasza komentuje nam zaraz po tych słowach: zatrwożonym i wylękniałym. Zdawało się, że widzą ducha. Jezus, znając kondycję serca swoich apostołów, przekazuje im orędzie pokoju. Daje im pokój, aby oni mogli, doświadczając tego pokoju, Chrystusa zmartwychwstałego, Jego daru, przyjąć dobrą nowinę, zupełnie inny sposób patrzenia na tą rzeczywistość, która miała miejsce całkiem niedawno. Widzieli Mistrza ukrzyżowanego, a teraz widzą Go i dziwią się i nie wiedzą, czy czasami nie widzą ducha. Zupełnie inne spojrzenie. To odwołuje do innego doświadczenia, które mamy w życiu. Takiego, kiedy patrzymy na jakąś rzeczywistość i mamy swój punkt widzenia. A kiedy spotkamy się z kimś, kto jest w tym samym miejscu i patrzy z innej perspektywy, doświadczamy różnorodności. Może ona nas łączyć, może dzielić. Zobacz, gdzie najbardziej potrzebujesz pokoju. Proś o to doświadczenie osobistego spotkania, aby ono było Twoim udziałem. Życzę sobie i Tobie, aby pokój Chrystusa rozlał się w naszych sercach. Niech się tak stanie. Błogosławionej niedzieli.